Żądał, no, żądałbym zwrotu hajsu po prostu.
zero na dziesięć, nie polecam.
Gdzie ta fajna gitarka? Jakbym nie potrafił wypowiadać słów, to świetnie będę śpiewał, no.
<laughs> Właśnie miałem mówić, że tutaj nie ma tekstu ta piosenka. <laughs> Ona tylko nuci.
Ale z drugiej strony po co tekst, nie?
O. Będzie buzi.
Pewnie tak.